Cześć widzowie, z tej strony Franek i w tym odcinku zagramy sobie w Stumble Guys, ale jeszcze zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. No dobra, widzowie, chcę wam wszystko opowiedzieć, co się zmieniło w chyba wczorajszej czy przedwczorajszej aktualizacji. Przepraszam was, ale no nie zdążyłem tego nagrać, ale dzisiaj jesteśmy po to, żeby to zrobić. I uwaga, wchodzimy w nowości. Trzy nowe skiny, jak widzicie. Legendarny Pan Banan, legendarny Superman i epicki kotek. Dobra, dwie nowe emotki, tego to ja nie wiem. Dwie nowe animacje i poprawione błędy. I to wszystko zostało wprowadzone na aktualizacji, ale zobaczmy na nasz karnet bojowy. I uwaga, tu podobno jest jeszcze jakaś emotka, jak widzicie, jest przyłóż innym graczom. To chyba jak użyjemy tą emotkę i pójdziemy do graczy, to przyłożymy im i oni, nie wiem, odlecą gdzieś kawałek, no tego to ja nie wiem. Nie wiem, bo nie ma takiej emotki. Ale dobra. Jeszcze chcę wam puścić koło fortuny. Patrzcie widzowie, bo może tego bananka wydropimy. Uwaga. Może jakiś fajny skinek będzie. Uwaga. Kotek, kotek. Jest! Widzowie, mamy nowego skina! Już! Na samym podejściu, nowy skinek. Gramy nim od razu. Mamy nowego skinka i graj. Dobra, tak się cieszę, bo to jest kotek. Tak, to są trzy skiny, ale już jeden zaliczyliśmy. Musimy jeszcze tylko zaliczyć te, widzowie, dwa. Ale na te dwa już będzie ciężej, bo ten był taki epicki, czyli jakby na tamtym losie można go było zdobyć. Teraz to tylko będzie ciężko. Widzowie, poczekajcie, ogarnę, co się stało. Nie, dobra, widzowie, nie wiem, coś tu mi nie działa. Spróbuję jeszcze raz. Dobra, widzowie, jak widzicie, udało nam się w końcu grę jakąś, nie wiem, coś nie działało. Za to was przepraszam, ale udało nam się. Dobra. Powinniśmy wygrać, bo jesteśmy kotem. Kto ma kota w domu lub u babci, u dziadka, to niech napisze kot. Lub jeszcze u cioci. Lub u wujka. W komentarzach napiszcie kotek. Ktoś z waszej całej rodziny ma kota. Bo ja na przykład mam. Ale mi gdzieś uciekł. Ale ja nadal mam jeszcze jednego.
Widzowie, koniec rundy. Zobaczmy, jaka teraz będzie mapka. Ja myślę, że taką luzik łatwą. To jest chyba taka dosyć łatwa. Prawa, prawa, prawa i prawa. I kolejna prawa. Prawa, prawa i prawa. Kurde. No, jesteśmy na prawej. I prawa. Aha. No dobra, musimy... Chyba dawno w Fall Guys, znaczy w Stumble Guys nie grałem. No, to świetnie. I nie udało nam się wygrać. No to wychodzimy. I 25 gwiazdeczek. Jeszcze pierwszej nagrody nie mamy, ale zaraz będziemy
Ja wolę Bundesligę. To co, oglądamy?
mieli. Okej, no to jeszcze raz gramy.
<clears throat> Szacowany czas oczekiwania 15 sekund. Aha. Dobra, to widzimy się, kiedy będziemy w grze.
150 złotych.
Dobra, mamy widzowie kolejną rundę. I przepraszam was, bo przed chwilą coś tam przerywało. Po prostu leciało coś tam. Ale jak widzicie, udała nam się kolejna runda. No, tu się wejść nie da. Aha, i przegrałem, i przegrałem, rozumiem. Musiałem przegrać. Nie, nie. Aha. Dobra, no więc widzimy się kolejny raz za chwilę. Dobra, widzowie, nie wiem, gram ostatnią rundę. Jak to się nie uda, no to to by było na tyle. A poza tym wyszukujcie na moim kanale, bo niedługo będzie kolejny odcinek związany z Tomem. Tak myślałem. Dobra. Więc dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwoneczkiem. A z góry wam bardzo dziękuję. Może jeszcze sobie zobaczymy turnieje. Dobra, nie będziemy. A, dobra, są za 7 godzin. To piszcie mi w komentarzach. Cześć!